Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na daily vloga. Dzisiaj bardzo późno Was zapraszam, ponieważ 10:30 jest. Co właśnie zrobiłam, to usunęłam klip, gdzie się z Wami witałam i zaczynałam vloga. Nie jest tak źle, bo usunęłam tylko jeden klip, więc bez dramy. Nie wiem, jak do tego doszło. Chciałam sobie zrobić miejsce na karcie i naklikałam, naklikałam. Pierwszy raz takie dziwadła. Natomiast czekam na przesyłkę z nową kartą, od po prostu. Więc stąd takie zamieszanie. A mówiłam rano, że zapraszam Was na vloga, będzie domowy, ale takie bardzo lubicie, ja też takie lubię, bo sobie pogadamy na spokojnie o wszystkim. I rano jeszcze, słuchajcie, przyszła mi taka myśl, nie wiem skąd mi taka myśl przyszła, ale ją teraz odtworzę i powtórzę, że jeszcze zostało tylko 3,5 miesiąca do vlogmasa. I cały czas jakoś ta myśl mi towarzyszy, że to już całkiem niedużo do vlogmasa zostało. No i tam mówiłam dzień dobry, dzień dobry, idę po kawę i tak dalej. No teraz już się dzieją inne rzeczy, ale jeszcze mam klipy po drodze, także zobaczcie te klipy i wracamy znowu do tego punktu. Hello Aśka, obudź się w końcu.
Ale ja dzisiaj zmienię.
Tak, dzisiaj, ale później. Później to też jest dzisiaj, ok? Tylko teraz się zabierać będę za ćwiczenia. Hania, słuchajcie, tak pospała. Nie wiem, co tak długo. 8:30. Niedawno wstała, zjadła śniadanie, więc ja mogę się zabrać za trening. Nie wiem, czemu jej się tak zasnęło. Ja natomiast dzisiaj nie mogłam wstać, ale wczoraj do późna oglądaliśmy... Słucham, działa już? No to świetnie. Oglądaliśmy do późna, w miarę do późna. Ja zazwyczaj wcześniej chodzę spać. Woodstock 99. Serdecznie Wam polecam na Netflixie. 3 odcinki godzinne, no line-up niesamowity. Natomiast to, co tam się wydarzyło, określeniem niesamowity nazwać nie można. Nie wiem, jakim określeniem, no niewyobrażalne rzeczy tam się działy i wcale nie śmieszne momentami. W każdym razie, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to polecam wam to zobaczyć. Krótko, treściwie, intensywnie, o. No dobra, to ja się zabrałam za trening, a później coś porobimy. Pomalujemy się wspólnie, dzisiaj coś przetestujemy. Ostatnio przyszła ta kolekcja do mnie Sugar Powder od Claresy i Claudii Cukier Puder, także jeszcze nie wszystko zdążyłam przetestować, więc coś sobie takiego porobimy. I pojedziemy chyba odebrać mój pierścionek, a w zasadzie to kasa za niego. Ale to wszystko po kolei, wszystko po kolei. Dobra, to teraz właśnie jesteśmy w tym miejscu dnia, gdzie usunęłam klipy. Brawo, jeden klip z przywitaniem. Ale jesteśmy tu i jeszcze, słuchajcie, nie rozmawialiśmy w tym pierwszym klipie pierwotnym. Miałam spięte włosy, więc nie było widać, że mam krótkie włosy i jestem z tego Faktu bardzo, bardzo zadowolona. Byłam u fryzjera w piątek i tak spontanicznie, bo w sumie to nic nie planowaliśmy, nie wiedzieliśmy, co będziemy robić. Ja do ostatniej chwili nie miałam za bardzo na siebie pomysłu, ale siadłam, tniemy, tniemy. Wiem, że Wam się podoba, jesteście bardzo mili w tej kwestii, bo na Instagramie daliście mi właśnie znać, że mi dobrze. A ja się dobrze czuję, więc to też jest bardzo, bardzo ważne. Chyba najważniejsze, żeby się po prostu dobrze we fryzurze swojej czuć. Dobra, teraz się maluję. I co? I będziemy gdzieś jechać.
Tak.
Tak?
Dziś będziemy jechać.
Tak. Gdzie byś chciała pojechać?
Do zoo.
Do zoo. No Myszko, pojedziemy do zoo, ale to nie dzisiaj, dobra?
Wczoraj.
Wczoraj, nie wczoraj, w piątek może, zobaczymy.
A może wczoraj?
No wczoraj nie byliśmy. Wybieramy się już długo do tego zoo. Wczoraj... No, nie mieliśmy wczoraj iść, ale wczoraj było święto i tam na pewno było bardzo dużo ludzi. A nie lubimy, jak jest tak dużo ludzi, ale pójdziemy do zoo, obiecuję ci, tak? Tak?
Ale dzisiaj byliśmy.
Dzisiaj po prostu na zakupy pojedziemy, wiesz? Musimy zrobić obiad, kupić jakieś rzeczy do jedzenia. Mama musi odebrać swój pierścionek z...
Wczoraj.
Nie, ciągle mówię pierścionek z naprawy, ale to nie jest prawda, ponieważ ja złożyłam reklamację już trzecią na ten pierścionek i dzisiaj odbieram pieniądze. Tak mam nadzieję, że to tak się rozwiąże. W sensie dostałam SMS-a od sieciówki jubilerskiej. Już Wam wszystko pokazuję. Kto mnie nie śledził na Instagramie, ominęły go te smaczki, a ja już Wam wszystko pokażę. No po prostu się wkurzyłam niesamowicie. Dostałam taki piękny pierścionek na święta. O, tak wygląda w ten sposób. I wypadło mu dwa razy to niebieskie oczko. Raz zaniosłam, naprawili. Drugi raz zaniosłam, naprawili. Trzeci raz nawet chwilę pochodziłam. W zasadzie pierścionek od grudnia. I słuchajcie, pewnego dnia w zeszłym tygodniu ja się budzę, gdzieś coś się dotykam i patrzę, a on wygląda, słuchajcie, w ten sposób. Wypadł mu cały środek, czyli wszystkie te cztery kolorowe kamienie. Jak to się stało? Nie wiem. Nie robiłam nic takiego. No nie wiem, no nie, no po prostu kicz jakich mało. Kicz jakich mało. I jeszcze tutaj są osadzone diamenty. Były, bo to już nie jest mój pierścionek. Były osadzone diamenty i nawet ten diament wypadł. No moim zdaniem diamenty powinny być tak osadzane, że po prostu pewnie nie wypadać. Więc się wkurzyłam i powiedziałam, nope, ja chcę moje pieniądze. No najbardziej mi szkoda, bo to był od starego jednak prezent, który bardzo mi się podobał też. Ładny wybrał ten pierścionek. No ale on wyraził zgodę.
Tata odebrał.
Tata mi go dał.
Wyraził zgodę na to, żebym wzięła pieniądze i po prostu znajdziemy coś innego gdzie indziej. I jak wam to pokazałam na Instastory, to bardzo licznie pisaliście, kurde, sieciówki jubilerskie to chłam. Także jak macie coś do polecenia, gdzie wy kupujecie biżuterię, taką biżuterię prawdziwą, złotą, to dajcie znać, bo no będziemy szukać jakiegoś na pewno, bo chciałabym dokładnie tę sumę przeznaczyć, no, może jeszcze coś ugram więcej, przeznaczyć właśnie na pierścionek. Także jak macie jakieś polecajki, gdzie kupujecie, to koniecznie dajcie znać, bo na pewno będziemy się rozglądać. To nie jest jakiś priorytet, ale no chciałabym w zamian za tamten pierścionek znowu nowy pierścionek. O. Ale w każdym razie skandal to był moim zdaniem i wy się ze mną zgodziliście, że takie zachowanie jest skandaliczne. W sensie, no nie, no nie, no jak mogło to tak wszystko wypaść? No jak? No dziadostwo, no po prostu zwykłe dziadostwo, innych określeń brak. Wydaje mi się, że tutaj na vlogu jeszcze nie pokazywałam tej palety, to chyba...
Mama, w kościółku.
Nie pokazywałam tej palety, bo ona no dopiero przyszła niedawno do mnie, a jest genialna. Oriental z Glam Shopu. Wiem, że wiele z Was się też tą paletą jara. No i ona jest naprawdę świetna, bo no te kolory są idealne. O, zobaczcie ten bronzer. Ja uwielbiam właśnie takie wypiekane, nadające trójwymiarowości. No, że nie są takie płaskie na twarzy. Bronzeru. Kocham! Róż i rozświetlacz też są super. Już ją testowałam właśnie gdzieś tam na Instagramie, więc dzisiaj nie będę rozgadywać, ale ktoś rzadko na Insta zagląda. Poza tym na Insta też treści uciekają, przynajmniej na Instastory. To pokażę Wam też tutaj.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you.
No i jeszcze do tego użyję sobie dzisiaj tej palety po raz drugi, Sugar Powder.
Mama, ktoś tu pomalował.
Pewnie ty. Od Klaudii Cukier Puder i Claresy. Bardzo fajne kolory, takie dość neutralne, ale wiecie, z jakimś takim twistem. Jest taki flaming różowy, jest też piękny błysk, także bardzo fajna taka na co dzień.
You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution.
Hania się zakochała w ogóle w tych błyszczykach od Klaudii, bo one mają flamingi i Hania mówi, jakie piękne z flamingami. Hanka, gdzie jest ten mój kurier z tą moją nową kartą?
Nie ma.
No nie ma, no właśnie.
You are, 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 you are the solution. You are the Solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution.
W ogóle to słuchajcie, mam dzisiaj spódnicę pierwszy raz od nie wiem ilu lat. 10 może? Kupiłam ją ostatnio na lumpie, jak ktoś nie widział odcinka z lumpa, to zapraszam. No i pomyślałam, że z takim t-shirtem bardziej grunge'owym, może to po tym wczorajszym Woodstocku, będzie, w sensie dokumencie, będzie taka no luźniejsza, nie będzie taka elegancka. I jeszcze jakieś trampki. No Hania wam chciała pokazać, no jeszcze raz powiedz.
Mam pierścionek.
No, dadam! Ty jesteś moja laluśka, co?
Tak.
Nie wiem, co mówię. A i jeszcze te błyszczyki, właśnie nałożyłam to Hani. To jest jedyny kosmetyk, którego może używać. I widziałam, jak u Hani się pięknie błyszczy. Jak różowo. Bo za różowo dla mnie dziś. Chociaż Hania ubiera buty i wychodzimy. Jesteśmy praktycznie gotowe. Jedziemy odebrać tę kasę za ten pierścionek i do Lidla na zakupy, tak? Bo w Lidlu jest ostatnio taki tajski tydzień, a ja mam taką...
Tak. I małe są wózki w Lidlu.
That's the most important thing. To jest najważniejsze.
No dzieci są małe też wózki.
A właśnie, i nigdzie indziej praktycznie nie ma, a w Lidlu są, prawda?
Tak. A ktoś ukradł. Wczoraj.
Ukradł ktoś wczoraj?
Wczoraj. Wczoraj ktoś ukradł.
A ty wczoraj byłeś w Lidlu?
Tak.
Weź schyl się, o, rozepnij porządek.
Jest zapnęłam.
Więc jedziemy do Lidla, ponieważ tam są małe wózki. Nie, ja ostatnio nie mam ochoty w ogóle na mięso, a tam jest dużo takich fajnych zastępników i chętnie sięgam po takie zastępniki, a poza tym jakiś tajski tydzień, jakieś mleko kokosowe, ostatnio takie light, pyszne w puszce, także jakieś takie rzeczy kupimy.
Jestem gotowa.
Super, bardzo się cieszę, jeszcze bidon napełnimy. I co na obiad dzisiaj? Hani obiecałam spaghetti, także jedziemy kupić rzeczy na spaghetti. Bierzemy siatkę i wychodzimy, tak?
Tak!
Ale jest gorąco, Hania, co? Strasznie jest gorąco, jeszcze Hanka idzie w słońcu, także zaraz ruszamy. Nie mam dalej swoich pieniędzy, nawet nie moich, ale nie mam pieniędzy, ponieważ do pań jeszcze nie dotarła...
I mama krzywo zaparkowała.
Ona krzywo zaparkowała, nie w liniach, ale nie złamałam przepisów, tylko po prostu coś się faktycznie w liniach nie zmieściłam. Ale to była sekunda, więc już jedziemy. A poza tym jest tutaj dużo wolnych innych miejsc.
A małe auta się zmieściły.
Nie kabluj na mnie. Nie gadaj na swoją matkę rodzoną. Panie nie mają, kartka do nich fizycznie nie dotarła. Widzą wszystko w systemie, ale kartka do nich fizycznie nie dotarła. Panie były bardzo miłe, sprzedawczyni była, natomiast kierownik salonu, nawet kierownik salonu nie był miły.
Pany nie były miłe.
Pani była taka, jakbym normalnie chciała ukraść te pieniądze.
No nic, no takie...
Chciałaś ukraść.
Nie, nic nie chciałam ukraść właśnie. Chciałam tylko odzyskać moją kasę. No ale no niestety, tak się czasem zdarza. Jedziemy dalej. Jest jakiś taki tydzień, o, że jest liczi, że jest mleko kokosowe, że jest mango.
Że jaki mango?
No taki ryż z mango, jak wczoraj był, tylko że z mango.
Everything I needed. Never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are.
Obiad zrobiony, obiad zjedzony. Zrobiłam ogromny gar spaghetti, bo zaraz przyjadą goście, więc pewnie zjedzą obiad. Tacy goście nie goście, bo wiecie, oni czasami sami zjadają obiad, czasami przyjeżdżają na obiad, ale spaghetti akurat to nie był problem no wiecie, zrobić duży gar. O, 4 minuty mi zostały na tej karcie. W ogóle komp mi już tych kart nie czyta, nie wiem dlaczego. Albo się w ogóle wejście zepsuło. Generalnie wydaje mi się, że najczęściej kupowaną przez youtuberów rzeczą, sprzętową przynajmniej, są właśnie karty. To idzie po prostu na potęgę. To co chwilę coś się z tym dzieje. A to upadnie, a to coś się stanie. Ja tym razem kupiłam 64 giga SanDiska. Zazwyczaj je kupuję albo 32, albo 64. Już nie kupuję tych złotych, najdroższych, bo one i tak się wszystkie psują. I słuchajcie, ktoś ostatnio się ze mnie śmiał, czemu nie używam myszki, jak to jest możliwe w ogóle. No i w sumie tak się zaczęłam nad tym zastanawiać. Jestem przyzwyczajona po prostu do touchpada, ale też ktoś mi napisał, że touchpady w Macu są po prostu okej, lepsze niż touchpady w innych kompach. Natomiast mam też innego kompa, takiego staruszka, którego używam czasami. Kilka razy w miesiącu coś tam potrzebuję zrobić, bo mam na nim specyficzny program. I on ma chińską ładowarkę nieoryginalną i przez to ten touchpad mu w ogóle nie działa. Więc zawsze sobie pożyczam od partnera po prostu od niego myszkę. O, bo on z kolei to jest myszka Team. I ostatnio tak sobie pożyczyłam i tak się zasiedziałam i stwierdziłam, kurde, fajna jest myszka. Może ja bym sobie zamówiła, kupiła myszkę i tak też zrobiłam. Szukam nożyczek, żeby ją otworzyć. Kupiłam takiego zwykłego Logitecha, ale żeby się odróżniać od na przykład partnera, to To co, bo on też taką ma. To kupiłam sobie różową. O, jak żeby inaczej. Jak to się otwiera tak? No wypadałoby mieć jakieś nożyczki, ewidentnie. A jedyne co to ona jest oczywiście bezprzewodowa i jest silent touch, czyli jest cicha. No i mi więcej nie trzeba. Oj, faktycznie nie ma klik-klika. No jest też ładna, musicie przyznać. I ja nie potrzebuję jakichś nie wiadomo jakich. W sensie, wiecie, ktoś mi powie, a bo ona jest wolna, albo coś tam. Ja nie gram, <laughs> tylko sobie montuję filmy i coś tam robię. Klikam po stronach, więc no mam nadzieję, że mi będzie służyć. Także mam nadzieję, że ta mi w zupełności wystarczy i że mi się sprawdzi i że mi po prostu ułatwi może trochę. O, no i już. No i wszystko. No i gotowe. Zobaczmy teraz, czy mi komputer czyta tę kartę. Bo jak mi nie czyta komputer tej karty nowej, to już powiem Wam, że to będzie drama, bo to znaczy, że mi się zepsuł slot w komputerze, a nie karta. Ale raczej na 98%. No dobra, 90%. To jest karta, a nie wejście w kompie. Chociaż wiecie, komp to też już jest staruszek. Aha. Nie widzi jej. Nie, no dobra, słuchajcie, to jednak karta była. Wina karty, wina karta, nie kompa. O, teraz wsadzę to i te już nie widzi. Widzi. Bo wiecie, co zrobiłam? <laughs> Ja, jak mi się coś... Kupiłam nowe karty, a teraz widzi też te. Dmuchnęłam po prostu w ten slocik. Jak wam się coś psuje, to albo to wyłączcie i włączcie jeszcze raz, albo spróbujcie w to dmuchnąć. To po prostu, kurde, złoty środek na wszystkie usterki. No to okazuje się, że widzicie. Ja ostatnio tak kombinowałam. Wziąłam tego starego kompa, zrzuciłam na starego i dyskiem przenosiłam na ten komputer. A to się okazuje, że wystarczyło przedmuchać. Oczywiście wszystkie karty mi czyta. Super, ale akurat kasa na kartę to nie jest kasa zmarnowana, bo no tego nigdy za wiele. No dobra, teraz zabieram się za sprzątanie. Już tu coś zaczęłam robić, ale chciałam właśnie otworzyć tę paczkę, zobaczyć, kartę nie chciałam zobaczyć, ja chciałam zobaczyć, jak ta myszka wygląda. No i za niedługo będą goście, ale tam nie będę jakoś bardzo z nimi siedzieć, bo mam jakieś tam swoje sprawy jeszcze do ogarnięcia, także działam.
You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the
Musiałam u Hanci zrobić małą reorganizację, malutką, drobniutką, ale musiałam powiedzieć biżuterię, słuchajcie, biżuterię trzylatki oddzielić od rzeczy do włosów, bo z tego faktycznie no ja korzystam i codziennie ją czeszę, zwłaszcza do przedszkola jakoś tam ładniej, a w domu to takie jakieś kukuruku. Natomiast no już tu po prostu było tak pełno, w tej małej było wszystko, że musiałam sobie oddzielić. A ona ostatnio od babci, widzicie, jakieś pierścioneczki, naszyjniki, bransoletki, okularki. Także teraz to trochę lepiej wygląda. O! To mnie też, słuchajcie, bardzo cieszy. Ostatnio Hancia naprawdę sporo czasu, ale też przez to, że są wakacje, ale sporo czasu spędza w swoim pokoju. Mówi, że go lubi, że jej się podoba i nawet jest czasem tak, że ona chce zostać na górze w swoim pokoju, a mi każe iść sobie na dół coś tam robić, co mam robić. Już się zaczyna właśnie ten etap, także bardzo mnie to cieszy. No wiadomo, teraz jest jeszcze ciepełko, więc obecnie siedzi z tatą w basenie, to jest wiadomo lepsze niż pokój. Natomiast no w końcu <laughs> 3,5 roku ten pokój się zaczyna przydawać. Najlepszy ketchup ever to jest ketchup naszej sąsiadki z cukinii, papryki, cebuli i jeszcze innych czarów marów. Także jak macie dużo cukinii, to poszukajcie sobie jakichś przepisów, może wam też coś takiego dobrego wyjdzie. To jest, o ludzie, jakie to jest dobre. To jest taka bardziej pasta na kanapki, ala ketchupowa. A ja zaraz, słuchajcie, będę też jak posprzątać, co to za bezosobowa forma. Jak posprzątam, będę moczyć ryż. Płukać, moczyć ryż. Specjalny sticky rice do mango sticky rice z mleczkiem kokosowym się go zmiesza, z mango tym z puszki, albo z innymi owocami, kto co będzie chciał i będzie pychotka. Nawet go w sumie nie chowam. A, zapomniałam o vlogu, słuchajcie, ale w każdym razie gotuję to mleko, podgrzewam to mleko kokosowe z erytrytolem. Ryż się tam gotuje pod przykryciem, dodaję mango i tyle. To gotuję z erytrytolem, dodaję później do ryżu, który się gotuje. O, oblewam mango, w sensie kładę mango i pychotka. Polecanko. Czekaj, siostro, bo chcę się pochwalić naszymi zbiorami. Pomidorki dzisiejsze. Jeszcze takie lekko zielone, ale ja już takie zjadam, bo już się nie mogę doczekać. Hania, nie rób tak, proszę cię. I ogóreczki jeszcze ostatnie. Pomidory nie wyglądają zbyt pięknie, bo nie są pryskane, natomiast no trzeba przyznać, że są przepyszne i mega, mega zdrowe. Bo swoje najlepsze. Buzie jest jakieś 32 stopnie dzisiaj było. Ja to zawsze mówię, że to jest jakaś rozgrzewka przed piekłem. Ale mój makijaż wygląda całkiem dobrze. Trzyma się. Trzyma się, jeszcze się trzyma. Już jest ta godzina, gdzie się zmywamy.
I co? I Hania do spania. Ja może jeszcze trochę coś pomontuję i muszę sobie wybrać nowe paznokcie, bo jutro idę na paznokcie. Bardzo się cieszę, bo te jakoś mi się dobrze nosiło, bardzo mi się podobały, ale coś się pourywały miejscami. Tu mi się złamał, także jutro idę na paznokcie. Jaki sobie zrobić kolor?
My? No. W tęczę dzisiaj.
W tęczę?
Tak.
Ty tak jesteś moja córeczka. Tego się nie oszuka. Pomyślę o tęczy, dobra?
Tak.
Zastanowię się, czy panie mają tęczę. Zobaczymy. I co dzisiaj ciekawego robiłaś?
Byli u mnie dziadki.
Dziadki byli u ciebie. No to super. Zadowolona jesteś?
Tak.
No to fajnie.
Że byli dziadki.
Zadowolona jesteś, że byli dziadki, tak? No trochę jesteśmy tacy statyczni, słuchajcie. Miałam dużo planów na wakacje Hani, ale trochę jesteśmy tacy statyczni, no bo są dziadki, więc niech mają też ten czas razem, bo znowu będzie długa rozłąka zapewne. To co, żegnamy się, Hania?
Z kim?
Tu z widzami, którzy nas oglądają.
Pa.
Pa! Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Do następnego razu.
Do następnego razu.
Pozdrawiamy bardzo.
Pozdrawiamy bardzo.
Bardzo, bardzo. Dziękujemy za uwagę. Pozdrawiamy.
Dziękujemy.
I do następnego. Pa!
Pa.